No widzowie, dzisiaj króciutki filmik z drutowania mojej kierownicy starego rzęcha. Taki był problem tutaj, że się mocowanie złamało w pół. Zostało ono po druciarsku naprawione. Chociaż będzie już, już lata, widzicie jak to <laughs> lata, nie? Trzeba będzie tego starego rzęcha znowu naprawić. A drugie mocowanie wbija mi się w biurko, dosłownie. Widzicie, <laughs> kurwa, wbija się w biurko i nie da się już tego normalnie zamocować. Mam obejście na moje życiowe problemy. Takie coś zajebać od spodu. Cyk, naklej na gorąco. I po problemie, widzicie. I już nie ma problemów. Więc no, pora to zrobić. Dobra, pora rozpocząć druciarstwo. <laughs> Już to by mi tego kleju starczyło. Dobra, tutaj no. Cyk, fuch, będzie. Źle skończyło się w środku roboty. Okej, mamy to. Widzowie. Trzeba szybko, szybką robotę, tu już zastyga tej powoli. Szybko, tak. Tak. Szybko, od, kuźwa odstaje tutaj. <laughs> Dobra, zaraz się zro... Tu jeszcze pan najeb. Żeby się trzymało, się rozkleja. <laughs> O, cyk, fuch. Będzie dobra robota, widzowie. No, teraz to tak, kurwa, tego to już nie wyrwiesz. <laughs> Dobra, widzowie, działa. Widzicie, da się jeździć. Da się jeździć normalnie. Można rwać za tą kierownicę, a nie wylatuje. Jeszcze. Bokiem, bokiem. Kurwa, nie lata, nie lata, bo kontrola trakcji złączona. Chociaż coś pan zrobisz, o. Cyk. Cyk. Kurwa, kontrola trakcji. Dobra tam. Idziecie, działa, da się jeździć. Normalnie. No działa, no. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.